Witajcie wszyscy, ja jestem Disowskyy, to jest Estranged, czyli Wyobcowane. Ten horror już będzie bardziej połączony, znaczy będzie bardziej fabularnie ogarnięty ze względu na to, że to jest akurat pierwszy akt, czyli spodziewamy się kolejnych części. Jesteśmy aktualnie na łodzi i zresztą zaraz się wszystko sami dowiecie. O, złapałem dzisiaj rybkę 52 cm, jaki fajny rysuneczek. Rybcia. <laughs>
Hello? If anyone can hear this, my name is Jonathan Darrell, and I need help.
Jeżeli ktokolwiek potrafi to, <laughs> jeżeli ktoś to słyszy, mam na imię Jonathan Darrell i potrzebuję pomocy.
These things, they've taken over the island.
Te rzeczy przejęły całkowicie wyspę.
Anyone, please. I have supplies, but
Ktokolwiek, proszę. Mam jak przetrwać, ale...
Message from ARK Corporation.
To jest wiadomość z Ark Corporation.
There has been a safety breach. Mandatory curfew is in effect.
Okej. Wyspa przejęta przez rzeczy, tajemnicza korporacja, rozbity statek, przetrwaniec równa się co? Zabijanie zombie. Kurde, ile razy jeszcze uderzę ten popfilter dzisiaj, to nie wiem. W salę standardowo się poruszamy i witamy w pięknym Source Engine. Oczywiście ta... Mój piękny kuter rybacki. A mówili mi, nie prowadź po pijaku, to też nie płyń po pijaku. Okej. Mam się kierować w tą stronę standardowo, pewnie na odprawę celną. Powiemy kapitanowi może tego doku, że coś tam tutaj nie pykło. Halo? Tutaj dajemy listy pewnie, albo pozwolenia. Okej, widzę, że drzwi są tutaj zablokowane i nie da się w ogóle ich otworzyć, już zauważyłem. O, jest drabina. Standardowa drabinka na górę i co my tu mamy? Łódkę? Mogę ją zrzucić? Nie. Za to widzę, że ktoś wynalazł super nano kable, których nie widać w ogóle i na nich po prostu się wszystko porusza, no ale... Lewy przyciskiem myszy możemy rzucać? Chwila? <gasps> A to oznacza jedno. Że nie potrafię celować. Wybiję szybę! Kocham ten dźwięk w Source, jak się szybę rozwala do końca. Najczęściej na The Office to pierwsza rzecz, którą robiłem. Na The Office, na CS Office. Rozwalmy to wszystko do końca. Po co to? Po co to komu? Widzę, że ciebie też będę musiał rozwalić moją cegłą, dlatego moja cegła śmierci będzie podążała z nami. Pan Cegłuś ratuje nasz dzisiejszy dzień. Tak jak ostatnio wam prostowałem ryj patelnią, tak dzisiaj rozwalę drzwi cegłą. Dobra, cegła idzie ze mną. Boję się, że może być mi potrzebna w przyszłości. <gasps> Gołąb! To był gołąb! On leciał. Pierwszy raz widzę gołębia w takiej grze jak ta. Ktoś się postarał i stworzył gołębia. Nie wiem, po co tu przyszedłem w ogóle. Może tam pójdzie... O. Wentworth Herald. Pierwsi do wiadomości, plotek sportu, show biznesu, biznesu i... plotek. <laughs> Latarnia morska znajdująca się w Retton na O, wyłączyli latarnię morską. Dlaczego? I będzie jakieś dochodzenie stworzone przez... <gasps> Patrol! Patrol! Jesteśmy patrolem teraz! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Dochodzenia będziemy prowadzić. Detektyw D znowu w akcji. Ciekawy, czy ta cegła mi się naprawdę przyda. Raczej tą cegłą nie rozwalę tej szyby. Nie widzę tutaj nic na razie przydatnego, więc może zmierzajmy tam, jak nam każą. Poskaczemy sobie tu i jeszcze tu, i jeszcze tu. Oczywiście wracam dalej grać, więc skaczę tu i skaczę tam. Dobra, ja znam te triki. Gramy na Source Engine, więc wszystkim możemy praktycznie ruszać. I tutaj, i to też tutaj wrzucimy, więc bierzemy z powrotem cegłę i lecimy dalej. Myślę, że to był tłumik samochodowy. Tutaj jakiś rurociąg, pewnie ścieki, jakaś firma zrzuca do wody i ludzie to pili i nagle zamienili się w zombie. Standardowy scenariusz. Mam tutaj iść czy tam? Ale prędzej chyba tutaj, bo tu są jakieś schody. Para, pa, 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 tam coś jest? Nie ma nic. Co? Co? What the fuck?
Hey, are you okay down there?
Hej! Czy wszystko z tą w porządku?
Come on up.
Chodź na górę. No stary, nie wiem, czy to jest w porządku, kiedy biegnie tam jakiś koleś, a ty go zabijasz. Normalnie jest przepięknie. Tak się wita ludzi na tej wyspie.
I ran into a bit of trouble, so excuse the mess.
Padłem na pewien problem, więc wybacz moje maniery. Wybacz ten bałagan.
That was your boat, wasn't it?
To była twoja łódź, nieprawdaż?
I didn't expect a survivor.
Nie spodziewałem się żadnego ocalałego.
Let's get inside.
Dobra, idziemy do środka. Wybaczcie, musiałem.
Some interesting parking, by the way.
To było bardzo interesujące parkowanie.
I'm John, John Darrell.
Mam na imię John. John Darrell. Halo, John, chodźmy do środka. <gasps> What the fuck? Misiu!
I'm sorry you had to crash here of all places.
Moja cegła! Moja cegła! Moja cegła! Nie, moja cegła!
The island is overrun.
Zapomniałem o cegle.
I've been working on fixing a radio, and I had it, but that's when this happened. I was attacked after I managed to get a message out, but a company called ARC are blocking all communications with a damn curfew message. Look, take my gun.
Twój pistolet mogę wziąć?
I don't need it anymore. You need to make your own way, though.
Jak miło, dobra.
Go out of the back door.
Musimy przejść przez te drzwi.
It'll take you to a river. Follow the river to the nature reserve, and then you can follow the trail to Wentworth.
Musimy iść do rezerwatu przyrody.
I'm sure that's where it's coming from.
I mamy iść do jakiegoś miejsca, z którego prawdopodobnie to wszystko się zaczęło.
Look, before you go, I came here with my wife and daughter on holiday 3 months ago, around the time this began.
Ale zanim pójdziesz, przybyłem tutaj z moją żoną i dziećmi 3 miesiące temu.
We got separated, but please, if you find them, keep them safe.
Akurat kiedy to się zaczęło. Rozdzieliliśmy się, ale proszę, jeżeli znajdziesz ich.
Do what I couldn't.
Dobra, dobra, mamy uratować jego dzieci przy okazji. <gasps> Cegła! Ale nie będzie już jej potrzebować, bo mamy pistolet. Widziałem tam melona, który na pewno nie będzie mi potrzebny chwilowo. Dobrze, idźmy więc dalej. Domek na drzewie. <gasps> Coś tutaj będzie straszyć nas zaraz, ja to czuję. Okej, wchodzimy. <gasps> Ła!
Aha! Rozumiem. Nie będziemy marnowali baterii, bo to jest taka gra w stylu Cry of Fear, więc przygotujmy się na to, że będziemy musieli nie wiadomo ile czasu poświęcać na szukanie amunicji, szukanie baterii, żeby wszystko było ok. I w lewo idziemy? Nie, mieliśmy iść w dół rzeki, a w dół rzeki jest tędy. Oczywiście wybieramy drogę ekspresową, czyli pływanie. I idziemy dalej. No nawet niezły soundtrack, nieźle zapowiada tą grę ogółem. Gdyż mamy życie, czyli będziemy musieli się z kimś zmierzyć, to nas może zabić w każdej chwili. Więc chodźcie dalej. O, wczytywanie. Czyli to już to jest drugi chapter. W jednym akcie są 3 chaptery razem. Sprawdźmy więc, co tutaj jest. Da się zapisać grę? W razie czego? Da się, ale na razie nie będziemy tego robić. Dobra. Chodźmy z tym do przodu. To jest bardzo romantyczna żaba. Zostaw mnie, żabo, nie bądź żabą zombie. Ej, to coś może być. Nie ma tak latarka siedząca pod wodą. Sprawdźmy ten namiot, który tutaj jest. Może tu są jakieś zapasy dodatkowe. Na przykład amunicja, cokolwiek. No ale to... O! A jednak jest amunicja! Kto by pomyślał, że znajdziemy amunicję w takim miejscu jak to? Więc przed nami jakiś domek, prawdopodobnie wypożyczalnia łódek. Po czym to sądzę? A po tym, że tu są łódki. Ho, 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 kto by się spodziewał? Ała, moje oczy tak mi przez chwilę załzawiło. Czy stąd nie ma żadnego wyjścia, tu trzeba przeskakiwać? A nie. Oczywiście kretyn list tego nie zauważył. Coś mamy? Coś mamy. Tutaj nic nie mamy. Latające krzesła. Teraz jesteśmy tutaj. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. I tutaj również nie ma nic. Telewizor, nie da się go włączyć. I rozdupiłem. To nie ja. Idę. Wow! Wow! What the fuck? Spieprzaj! Won! Durna lodówka. Gdyby Outlast był wykonany na silniku... Ej, tam coś... Wiedziałem! Myślałem, że tam coś siedzi, że ta żółta butla to było właśnie coś do siedzenia, ale... Pomyliłem się trochę. Nie wejdziesz tutaj, prawda? Wiecie co, nie chciałem marnować ammo na niego tak naprawdę. Bo to nie ma sensu, naprawdę, zaufajcie mi. Może to są prawdziwi ludzie, których da się jeszcze wyleczyć, bo jak słyszeliście, to jakaś korporacja marzyła w tym walce. Jeżeli gdzieś pisze stop, to nie znaczy, że mamy tam wchodzić. Ale ja jestem detektyw DC, przeprowadzam dochodzenie. Da się to przeczytać? Okej. O, coś tutaj pisze. Podejrzany pojazd. Zaparkował już 4 godziny temu.
Pojazd należy do jakiegoś turysty. Nie wiedział, że to jest prywatny parking. Z jakiegoś powodu jacyś ludzie tutaj dealują dragami. Naprawdę dobry pomysł. Koniec szychty. Mam nadzieję, że nie spotkam już nigdy tych ludzi więcej. Nic więcej tutaj nie ma takiego nadzwyczajnego. Okej, Coca-Cola! Wow! O, tu może będzie znowu ammo. Sprawdźmy. Okej, tutaj nie będzie ammo, to są dziwni ludzie, którzy będą chcieli mnie zabić. Idziemy stąd. Bye bye! Samo się zamknęło. Może mam iść od razu tutaj, ale ja bym tam się rozejrzał trochę. Dobra, wyjścia nie ma, więc idziemy tutaj. Może jakieś ammo znowu znajdziemy po drodze? Może tutaj na przykład? No, oczywiście, że nie. Byłoby zbyt łatwe. Baterii nie mam co marnować również, bo... Erotomandis erodis. Wiedziałem, że ona to śpiewa. Latareczka, o! To chyba będzie pasowało do tego tutaj. Co wcześniej tutaj było do zauważenia, ale sprawdź, może tu jeszcze jakieś ammo będzie. O, oczywiście, że nie ma ammo. Może tyle nam starczy na całą grę, kto to wie. Dobra, mamy teraz tego użyć wszystkiego. Zielony. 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 Nie mówcie mi, że <gasps> tak, będziemy jechali ciuchcią! Drodzy widzowie, jestem Disowskyy, będę dzisiaj waszym przewodnikiem po wyspie, w której mieszkają zombie. Do przodu więc i jedziemy. Zaczynamy. Niech was nie zwiedzie to czerwone światło, gdyż patrząc po prawej stronie, widząc martwą strefę, nie widzimy nic, co mogłoby nam przeszkodzić w... Wow! Wow! Przeszkodzić w naszej wycieczce. Po lewej stronie widzicie górkę, po prawej stronie widzicie górkę z drzewami. Naprawdę bardzo interesujące miejsce. Jeżeli skoczycie do góry, to prawdopodobnie wylecicie na sam koniec wszystkiego. Oczywiście mamy tutaj autopilota, więc nie musicie się martwić o niekompetencję waszego pilota. Jednocześnie widzę, że mamy tutaj mały problem z drogą. A jeżeli, drodzy widzowie, widzicie jakieś pioruny, które latają po wodzie, to raczej nie zbliżajcie się do tego miejsca, gdyż może się to źle dla was skończyć. Tu jest, że można dalej przejść, ale nie, tam nie ma przejścia, więc może musimy otworzyć trakcję dalej, żeby szła. Crossing! Tak, What? Za pierwszy człowiek, którego zabiłem w grze. <gasps> Ej, co tu się... Widzę, że ktoś przyszedł do nas, przywitać nas. Jednocześnie ja zbytnio nie lubię się witać z takimi ludźmi, bo oni zazwyczaj są niemili dla mnie. O, martwy płód. Widzę, że tam chyba się trochę rozgościli nasi koledzy. Ammo raczej tutaj nigdzie nie znajdę, więc... Selawi, idziemy dalej. Wow! Headshot. What? Nara? Ej, teraz się przestraszyłem. Raz, dwa. No dobra, mam nadzieję, że mamy ich z głowy kompletnie. Nie ma tu nikogo więcej? Nie ma. No i tak musimy przejść.
Przejść tędy, dobra, ja nie będę marnował amunicji na tych głąbów. Po prostu dojdziemy z powrotem do drabinki i olejemy ich. Nara. Wy nie wejdziecie, bo nie potraficie. Frajerzy! Ha, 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 tylko moi widzowie mogą wejść, wy hejterzy! Dobrze, wracając do naszej wycieczki, przed nami oto kolejne przejście, które rozwalamy z kopa. Po lewej stronie widzicie jeziorko, po prawej stronie widzicie chmury. I nasza wycieczka dobiega końca, bo tutaj jest pewnie jakiś mur, cokolwiek. Nie, nie ma muru żadnego, więc jedziemy dalej. Oto most chwały postawiony na cześć Lisa Lisowskiego, czyli mnie. Znowu skacząc możemy przejść dalej. O, nie ma tak zagrodzone przejście. Przepływ. Cokolwiek. A! A przed nami jest chyba pociąg, który uderzymy i z którego pewnie wyskoczą zaraz zombiaki. No, niezbyt mi to odpowiada zbytnio, więc może po prostu udamy się do przodu, nie zważając na to, co tutaj się dzieje. Okej, wczytywanie. Więc jesteśmy już chyba w trzecim chapterze, czyli prawdopodobnie jesteśmy bardzo daleko już. What? Co się dzieje? Tak, czułem! Wejście się zawaliło z tyłu, ale mamy kamyczek. Kamyczek to zawsze fajna sprawa. Mr. Kamyk i ja zmierzamy dalej, by poznać świat. Widzę zombiaka, który siedzi tam daleko. O, jakby 3 tony spadły na ziemię. Postaram się trzymać od pana zombiaka z daleka. Może nas zaatakować, zabić, a my tego naprawdę nie chcemy. Okej. Odłączyłem. O to właśnie chodziło cały czas. Tu nic nie ma. Więc spadamy stąd. Może tu coś jest? Nie, nie ma. A może jednak coś tu jest, tu jakieś amunicje, cokolwiek? Tak! Utknąłem prawie, ale bym się wkurzył. No lepiej jakbyśmy zasejwowali grę. Current, zapis automatyczny, automatyczny. Dobra, dobra, no to zapisujemy. Tak na wszelki wypadek, jakby coś się stało, zaatakowały nas zombiaki, cokolwiek. Może powinienem się bardziej rozglądać, żeby sprawdzić, czy coś tutaj mi nie umyka. Tędy raczej nie przejdziemy bez noclipa. Ej, tam coś było? Nie, tylko kamyczek. Dobrze, idziemy do przodu. Oho. Aha. O, telefon. Cześć. Ale uśmieszek, ale słodko się śmiejesz normalnie. Psia twoja mać. Halo, 112. Chyba już mnie nie usłyszą. Może chodźmy dalej. No, widzę, że bardzo cię te beczki irytują. Więc daję ci tabletkę przeciwbólową. Lubię dawać takie tabletki przeciwbólowe. Aha, fajnie, jeżeli ja zostawię światełko włączone, te, które się zaświeca, kiedy otwierają się drzwi, to mi się auto przez noc wyładuje. Ale jeżeli koleś ma zaświecone światła postojowe, czy tam nawet drogowe to były, czy nawet były światła mijania, to nic się nie dzieje. Po co? Coś tu jest? Nie ma.
Tu? O! Automatycznie podświetlające się rzeczy w tej grze przez ściany są świetne. Okej, chyba że więcej nic tu nie znajdę, więc spadamy dalej. O, może tu coś będzie w aucie? Czego ja się spodziewałem? Chodźmy więc. Niebezpieczeństwo, tylko dla personelu. Ta, niech zgadnę, zaraz tam jakiś potwór wyskoczy. Patrzcie, to jest to! Haha! Punkcik dla mnie. O, dla ciebie diskis. Bye bye. I teraz pewnie wybór. Najcięższy w tej grze, iść prawą czy lewą stroną. Oczywiście pójdziemy prawą stroną. Chociaż się niczym pewnie nie różniło. Dokładnie się niczym nie różniło. Otworzyłem drzwi. Teraz chodzimy do kanałów. Jej, już miałem nadzieję, że będziemy mogli hakiem ich rozwalać. Okej, otwieram to i schodzimy na dół. Aha, muszę to przytrzymać. Jop, twoja mać. Ta. I ło! Halo? O, może tu jest amunicja. Może najpierw rzucę cegłę, jakby jakiś ząbek tam siedział na dole. W każdym razie to na pewno większość zombiaków dzięki temu tutaj przyjdzie. No ale myślałem, że są tylko 3 chaptery. A najwidoczniej pierwszy to było tylko intro do gry. Dobra, musimy iść tutaj w tą stronę. Zazwyczaj zombiaki się pojawiają w takich miejscach, mimo że nie mam żadnego powodu, by się tutaj pojawić. No ale co mi tam, możemy tutaj wskoczyć zawsze. Jest tutaj jakieś drzwi, które są zamknięte i nie ma bata, żebyśmy tam doszli. Tu są bardzo wybuchowe beczki, więc co by na to, żebyśmy użyli tych wybuchowych beczek i je po prostu rozwalili. Ojej, chyba się w nie wypiłem. Bum. Okej. Normalka, drzwi nie działają. Okej. Tutaj za to już się nic raczej nie zdarzy. Ała! Dobra, już wiem, po co są baterie w tej grze. Okej, jednak nie wiem. Jednak jest wystarczająco jasno jak dla mnie. Ale może będę używał po prostu latarki, jakbyście wy nie widzieli czegoś. Także znowu będziemy mieli okazję znaleźć amunicję w ściekach. O! A co to jest? To była chyba apteczka. No nieistotne. Ważne, że coś znaleźliśmy i mamy maks życia, prawie. Tam raczej nie wejdę, nie mam jak. Chyba że da się przepłynąć pod tym. Okej, w to wątpiłem również. Nie blokować. Okej, zablokowałem i co mi teraz zrobisz? Nic nie zrobisz. Fuck the system, fuck the system. Dobra, teraz nie róbmy z siebie idioty i idźmy dalej.
Okej. Okej, coś tu otworzyłem. Water Treatment Pump Control. Czyli tutaj możemy testować coś z wodą. Znaczy kontrolować wodę. Ale tu raczej chyba nie zrobi nic. O! Może coś z tym da się zrobić, chociaż może byłoby dobrze, gdybym wziął to ze sobą. Chwila. Jakbym teraz to podniósł. Niestety nie ma takiej opcji, żebym tam przeszedł w taki łatwy sposób. Dlatego użyjemy tego. I jest szansa, że jeżeli podłożymy to tutaj, to, bo tutaj piszę, żeby tego nie blokować, prawda? No to jeżeli to zablokuję, to prawdopodobnie uda mi się stąd wyjść, więc sprawdźmy. Światełko działa. Jej! Myślę, że dwa starczą. Wziąłem tak dwa na wszelki wypadek, jakby coś się postanowiło zepsuć. Żaden zombiak mnie na razie nie chce zaatakować, a w każdej chwili mogę go zaatakować bronią. Dobra, chodźmy, zanim to się wszystko rozwali. Pewnie jak tylko przejdę, to to się zniszczy, tak? Tak! Czułem! Życie jest smutne i jest po prostu smutne. Idziemy na górę? I witamy w górze. Jesteśmy w czymś, gdzie jest krew? Nie wiem, zdawało mi się, że tu była krew. Okej, to w miejsce widziałem chyba gdzieś już. Nie mogę tu wchodzić. Wiedziałem, że są jakieś dziwne ścieki. Ale nie spodziewałem się, że to będzie aż takie trudne do przejścia. Tam ktoś się przepalił. I co my to możemy teraz zrobić? Water pump. Aha, tu były drzwi jeszcze jedne. Spokojnie zauważyłem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł je zamykać. O, w tą stronę otworzymy sobie, będzie może wygodniej. Dobra, możemy przejść dalej. Mamy tutaj jakieś... Wódka. Widzę, że ktoś miał bardzo dobry pomysł, jak przetrwać grę. Powietrze w nas nieźle wali, na szczęście nic nam nie zrobi. Możemy iść spokojnie i nic nas nie zniszczy. O, sam mogę to rozwalać. Nie wiedziałem. Niech zgadnę, to podłączamy tu i tadam! Wszystko zaczyna działać. I niech zgadnę, teraz jak odsunę to, to nagle możemy otworzyć drzwi. Mnie to nie przeszkadza. Trochę myślenia w grze nigdy nie zaszkodzi, szczególnie, że tworzą teraz gry, jakie tworzą. Myślę, że już mogę tutaj chodzić. Bardzo przyjemna postać, która na pewno nie będzie chciała z nami rozmawiać w jakiś szczególny sposób. Okej, tu były drzwi. Myślałem, że były po tamtej stronie. Raczej nic mnie tutaj nie zabije jeszcze. Jeszcze.
Da się kręcić czymś, czymkolwiek? Tak się upewniam, że jakbym coś ominął. Czy coś. Wiecie, ja nienawidzę kurków, szczególnie jeżeli chodzi o horrory. Mam złe skojarzenia z nimi, jeżeli chodzi o zbieractwo, na przykład w Outlaście. Bardzo mnie horrory pod tym względem irytują, jeżeli chodzi o kurki. A to jest chyba antypowodziowe gówno, wiecie? Tutaj chyba spływa woda. Kiedyś na Discovery właśnie oglądałem program o tym, jak w Tokio takie coś jest, że jeżeli jest zbyt dużo opadów, to właśnie takie pomieszczenie, jak to jest całe zapełniane. Oczywiście to tylko jest do takiego użytku, wiecie, ostatecznego, niech zgadnę. To się zaraz rozwali! Zapisz grę. Current. Save. Łopa! Okej. Tak czułem, bez powrotu. Nie ruszaj się, gdzie? Co? Tak, trzymaj shift i wszystko będzie okej. Nie do końca na to wychodzi. No co jest? Sprintowałem przecież! Znowu będę musiał to powtarzać?
Awake yet? Hello?
Czy obudziłeś się? Halo?
I'm talking to you.
Mówię do ciebie.
Yes, you.
Tak, do ciebie. Cześć, jestem Przemek.
Yeah, there we go. You feel all right?
Okej.
You sure?
Dobrze się czujesz? Na pewno?
We wouldn't want you to get hurt again now, would we?
Napadli chcielibyśmy, żebyś coś ci się stało.
So the question on my mind is, why is a fisherman all the way down here?
Co tutaj robi rybak?
Oh, and don't worry.
Nie mam ciała!
I took away your hardware. Far be it from me to question where you got it. You're quite the adventurer, aren't you? We've been tracking your movements ever since you entered the facility. Too bad you wasted your time. Speaking of time, my shift ended half an hour ago. So make yourself comfortable. You'll be dead by tomorrow anyway.
Dobra, niby będę martwy zaraz. No ale wiecie co? A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A.
Yeah, he's awake.
Obudziłem się?
No, I couldn't. He's not talking. I tied him to a chair. Yeah, if he can walk through walls and doors.
Udało się! Dobra.
No, you listen. My shift is over. I'm leaving. No, you're not paying me for this. I'm out of here.
Okej, teraz by trzeba było gdzieś stąd spadać. Chyba tutaj. Spoko, widzę, że mamy iść w tą stronę, bo jest światło, więc idziemy do światła. Ostatnio w grze Annex źle się dla mnie skończyło chodzenie do światła i chyba tak naprawdę źle się skończy na 100% znowu. Okej.
Myślę, że coś już mnie goni, ale bym miał strach, jakby mnie coś goniło w tym momencie. Najgorszy moment, że mnie cokolwiek goniło. Znowu magiczny wybór w grze, idziemy w lewo czy prawo, a wszystko tak samo się mimo wszystko skończy dla nas. Okej. Jesteśmy tutaj. Coś tam jedzie. Nie mam broni, nie mam niczego. Nie mam jak dalej przejść. Ale no to wychodzi, że to jest koniec naszego odcinka. Tam widzę jakiś motek. Więc zobaczymy się w kolejnej części już za niedługo. Więc gra od was Disowskyy. Zapraszam was na kolejny film z Wyobcowany. Do zobaczenia kolejnym razem. Ciao. Chyba się jebłem kamyczkiem w głowę.